Co masz dla mnie?
Nie dało się nic załatwić.
Jak to się nie dało?
Mój diler nie miał towaru. Może coś po południu będę miał.
Jak to kurwa przez cały dzień nie załatwiłeś ani grama? Luka, obiecałeś mi. Sama bym sobie załatwiła!
Może coś po południu będę miał. Nie wytrzymasz nawet do wieczora.
Nie! Nie wytrzymam!
Ostatnio za dużo bierzesz, słuchaj. Przystopuj trochę. Proszę cię.
Pierdolę.
Proszę cię. Hmm?
Biorę tylko tyle, ile mi trzeba, żeby się wyluzować. Dlaczego mi kurwa nie załatwiłeś?
Chyba za dużo bierzesz tego gówna, naprawdę ostatnio. Proszę cię.
I gówno cię to obchodzi.
Musisz... Majka, proszę cię. Maja. Maja. Martwię się o ciebie. Maja. Musisz z tym skończyć. Musisz skończyć, bo, bo inaczej będzie za późno. Nie, nie mogę się... Ostatnio nie mogę się z tobą dogadać.
Czego mi tego kurwa nie załatwiłeś? Masz tramal? Masz tramal?
Mam trauma. Chodź, chodź, chodź.
Kurwa.
Chodź.
Nie wystarczy tramal.
Chodź, zobaczymy jakiś film.
Jezu, mi nie wystarczy tramal.
Czekaj. Weź.
Karol, ty nie mówisz mi, że mi wystarczy tramal?
Tramal, kurwa, a potem ci coś załatwię wieczorem. Nie wytrzymasz do wieczora?
Nie wytrzymam do wieczora.
Załatw mi coś!
Chodź.
Błagam cię!
Chodź, zobaczymy.
Załatw mi coś!
Chodź, chodź. Puścimy jakiś film. A ja jakoś załatwię.
Nie chcę tego kurwa filmu! Załatw mi kurwa coś! Proszę cię!
To kurwa.
Załatw mi coś!
Magda. Proszę cię, chodź, chodź. No chodź. Chodź. Chodź, proszę. Musisz z tym skończyć, musisz. Chodź. Puścimy kasetę.
Kurwa.